Piękny dzień dobry, witam Was z kawką. Ze starym intro chciałam zrobić jakieś nowe, ale no totalnie ostatnio <laughs> nie mam pomysłu ani polotu, ani w ogóle natchnienia do tworzenia takich rzeczy, także stare intro wkroczyło do akcji, a Was zapraszam na vlogowy tydzień. I tak, dobrze słyszycie, vlogowy tydzień, czyli taka seria moja, która miała być częściej na moim kanale, a zapowiedziałam ją w roku 2019. Ja sobie może tutaj usiądę. Trochę mi ręka boli, odzwyczaiłam się <laughs> od vlogowania, bo ostatni raz aparat miałam kiedy? 2 tygodnie temu, 27 lutego. Od tego momentu podjęłam kilka prób nagrywania vlogów. Niestety żadnego nie udało mi się dokończyć, także pokazywałam wszystkie pliki praktycznie. Chyba wszystkie, chyba na drugiej karcie coś mam, ale stwierdziłam, że nie ma sensu po prostu dodawania. W każdym bądź razie ostatni taki vlogowy tydzień był w roku 2019, a teraz przy okazji, że zaczynam urlop, dzisiaj mamy 14 marca, no i tak naprawdę od dzisiaj będę tak na bieżąco z Wami, postanowiłam nakręcić, nagrać taki vlogowy tydzień. Co prawda nie będę filmów zamieszczała codziennie, ale zrobię to co drugi, co trzeci dzień. W każdym bądź razie cały tydzień będę nagrywała. Być może zdarzy się tak, że jeden dzień połączę z drugim, no zobaczymy, jak to się okaże w praniu. I tak, zaczynam urlop i ten urlop jeszcze miesiąc temu myślałam, że będzie wyglądał całkiem inaczej, dlatego że w tym czasie powinno być otwarcie mojego studia, mojej perfumerii. No, będzie poślizg. Otworzy się to wszystko <laughs> oczywiście, ale nie teraz. Teraz powiem Wam, że no ta radość niesamowicie przygasła. No myślę o tym, dlatego że już mi meble przyszły do ekspozycji perfum. Stoliczki mi przyszły do studia. Co prawda może Wam w ostatnim vlogu coś tam śmignęło, za chwilkę Wam pokażę, na jakie stoliki się zdecydowałam, jak wyglądają. Co prawda nie mam jeszcze sofy, nawet nie sofy, dlatego że zamówiłam narożnik i czas oczekiwania na ten narożnik to jest 40 dni. Zamówiłam go gdzieś 3 tygodnie temu, no troszeczkę ponad 3 tygodnie temu. Także myślę, że może pod koniec marca, początek kwietnia ten narożnik będzie już u mnie. I tak powiedziałam wcześniej, no nic tak nie cieszy mnie za bardzo. Nie mam chęci do działania, jeżeli chodzi o studio, o perfumerię. Mebelki do ekspozycji perfum są w kartonie, nierozłożone jeszcze. Nawet wiecie co, powinnam otworzyć te kartony, sprawdzić, czy one są w całości, bo ewentualnie mogę je zwrócić, dlatego że zamówiłam od nas z Ikei. Z dowozem, nie byłam w Ikei, z dowozem zamówiłam. Także może w tym tygodniu to uczynię, bo <laughs> jeśli tam coś nie tego, no to będę miała możliwość zwrócić. W każdym bądź razie, jak widzicie, moje studio, moja perfumeria jest miejscem, gdzie się sortuje, pakuje dary dla Ukrainy. Niedługo tak będzie, dlatego że Ania ogarnęła magazyn.
Także mamy magazyn i będziemy tam wszystkie dary zwozić, a nawet nie zwozić, znaczy zwozić też, ale będziemy mieć dyżury i po 2-3 godzinki dziennie będziemy tam oczekiwać właśnie na darczyńców z darami dla Ukrainy. Przez te ostatnie 2 tygodnie naprawdę to, co się tutaj działo, chyba 4 albo 5 transportów już wyszło od nas. W ogóle w całej Irlandii jest tyle punktów ze zbiórkami, że to jest coś niesamowitego. Naprawdę serce rośnie, jak tutaj się ludzie jednoczą, Polacy, Irlandczycy. Ale jestem niesamowicie dumna i mnie duma rozpiera właśnie z zachowania Polaków w Polsce. Także to, co wy tam robicie, to jest coś niesamowicie pięknego. Tutaj miałam taką panią Irlandkę w zeszłym tygodniu. Przywiozła mi dary, dość sporo tych darów przywiozła. Ona się tak na mnie patrzy i mówi, ty jesteś z Ukrainy? Ja mówię, że nie, ja jestem z Polski. A ona, czy ja mogę cię przytulić autentycznie? I tak, wiecie, ja stanęłam jak wryta, bo ja nie wiedziałam, co mam powiedzieć. Ja w końcu się odezwałam, mówię, że tak, ale dlaczego, co się dzieje? A ona mówi, wy jesteście cudowni w tej Polsce. Ty powiedz swoim przyjaciołom w Polsce, że są cudowni. Także ja się rozpłakałam. Babka się rozpłakała. Także takie troszeczkę emocjonalne tutaj <laughs> zajścia mieliśmy, ale naprawdę to, co wy robicie w Polsce, to jacy jesteście serdeczni, jacy opiekuńczy, jacy po prostu wspaniali, to serce rozpiera z dumy. I tak naprawdę to wy w Polsce daliście przykład dla każdego kraju, dla całego świata, jak się powinno zachować właśnie w takiej sytuacji. I wiele krajów już ten przykład z was bierze. Jeśli chodzi o moje zakupy meblowe z Allegro, to właśnie patrzycie na stolik, na który się zdecydowałam, a raczej stoliki, tylko wiecie co, wezmę sobie tą kawę, żeby ona nie zaburzała <laughs> całego piękna tych stolików. Dość popularny design stolików typu 2 w 1, czyli jest wyższa część, jest część niższa i można po prostu w zależności od potrzeby lub w zależności od tego, jak się komu będzie podobać, tą niższą część wysunąć. Ja zdecydowanie chyba wolę wysuniętą część, bardziej mi się tak podoba. Dodatki kolorystyczne to jest złoto. Ta część ma średnicę 80 cm, mniejszy stoliczek ma średnicę 60 cm. Również te stoliki występowały w takim mniejszym rozmiarze, 60 i 40. Dość mocno zastanawiałam się, który chcę rozmiar. Finalnie zdecydowałam się na ten większy rozmiar. Tam z tyłu są torby. Torby, w których właśnie ludzie przynosili dary dla Ukrainy. Także jeżeli ktoś mnie ogląda tutaj z mojej miejscowości i przynosił mi dary i chce odzyskać swoje torby, to chętnie zapraszam, bo chętnie je zwrócę, bo naprawdę ja nie mam co zrobić z taką <laughs> ilością właśnie toreb.
Tutaj mam takie dość fajne kartony. One są bardzo twarde, takie stabilne. Trzy. Ja trzech nie potrzebuję. Danusia pewnie weźmie jeden, drugi Dominika może. W każdym bądź razie one się nie nadają do tego, żeby przewozić, dlatego że no raz, że są tak otwierane, no można by było je posklejać, ale są w ogóle, wiecie, no nieustawne, jeżeli chodzi o przewózkę. Także nie pakowałyśmy nic do tych kartonów, chociaż początkowo miałyśmy taki zamiar. Ale Danusia mówi, że to są kartony, z których można z powodzeniem zrobić pufę. Ja nie mam takich aspiracji i umiejętności, aby taką pufę wykonać, ale stwierdziłam, że coś z tego wymyślę, dlatego że być może wykorzystam ten karton do jakiegoś dekoru w kolorze złotym. Kupię spray, kupię farby, tylko bym nie chciała, żeby miał równej faktury, chciałabym, żeby ta faktura była taka wielowymiarowa, także no, szykuje się u mnie DIY na zastosowanie tego typu kartonów, także może coś fajnego z tego wyjdzie, to może być taki dekor lub tutaj mogę mieć takie większe inne dekoracje, świece lub dużego kwiata. No zobaczymy, co z tego wyjdzie w ogóle przede wszystkim. Jak wyjdzie, no to fajnie, jak nie wyjdzie, no to trudno. Tutaj mebelki. Mebelki do ekspozycji perfum, które jak widzicie, no na razie stoją w kartonie. Może mam nadzieję, że w tygodniu jakoś się zmobilizuję i poskładamy z gumisiem te meble. Tu mam zadyszki dostałam, bo wiecie co, robi mi się bardzo gorąco w tej bluzie. Tutaj mam rzeczy do perfumerii, tutaj jest kilka kartonów. Na razie jak przychodziły, wiecie, moje zamówienia na perfumerię, nie wykładałam. Moje pierwsze, takie pierwsze historyczne zamówienie wyłożyłam, a resztę trzymam sobie w kartonie i stwierdziłam, że dopiero powykładam te wszystkie produkty, wszystkie perfumy, jak już, wiecie, no meble do ekspozycji będą gotowe. Tutaj widzicie, jeszcze tutaj dary są, jeszcze przybędą. A tutaj u góry jest to moje pierwsze zamówienie, które wyłożyłam i które może w jutrzejszym vlogu Wam pokażę, dlatego że teraz za bardzo czasu nie mam, bo wybieram się za chwilę do siostry na kawę. A tutaj no troszeczkę jeszcze bajzel jest, no ale no wiecie, póki jeszcze ten magazyn nie jest czynny, póki jeszcze tam nie składujemy, to no taki bajzel będę miała. Kartony mam tutaj poskładane. Tutaj żeśmy rzuciły właśnie z Danusią na łóżko. To łóżko w jakimś tam czasie też stąd wybędzie, dlatego że będę musiała zrobić miejsce na narożnik, ale póki co jest i tutaj trzymamy właśnie kartony poskładane, już rozłożone. Okej, pędzę się przebierać, dlatego że ja dzisiaj w tej bluzie po prostu nie wytrzymam. Jest mi duszno, za duszno, a do wczoraj to wiecie co, ja jeszcze latałam naubierana pod samą szyję, plus do tego z kocysiem chodziłam po całym domu, bo tak mi było zimno. A dzisiaj chyba na zewnątrz zrobiło się cieplej, przez co i w domu jest cieplej. Także lecę, przebieram się i połączę się z Wami już troszeczkę później. Teleportowaliśmy się do mojej siostry, przyjechaliśmy na kawkę i odwiedzić naszą Niunię, która dzisiaj kończy 1 miesiąc, tak?
To ta osłonka by była słodsza, to jeszcze lepsza.
14. Ale to szybko minęło, co Wiktoria?
Bardzo szybko.
No, dopiero byliśmy, witaliśmy Was, jak wróciłaś ze szpitala, a tu już cały miesiąc minął.
Ja jeszcze pamiętam, jak kopała w brzuchu.
No nie? <laughs>
No.
Pokaż się malutka. O, jak sobie ładnie je.
Obudziłam ją teraz.
Mhm. Jak stęka, no nie? Dzieci tak słodko stękają właśnie przy jedzeniu.
No.
Cześć Kasia. A Kasia tutaj obiadzik robi.
Cześć.
Powiedz, co dzisiaj serwujesz na obiadzik?
Same, wiesz co, kaloryczne rzeczy, bo niby to warzywa, ale w bułce tartej i kalafior, i pieczarki obtoczone w bułce tartej i jeszcze będzie fasolka szparagowa.
Bułce tartej, no. Pieczarki? To dzisiaj tak pod bułkę wszystko, co?
No, wszystko, wszystko.
I kalafior też masz. I co, też będziesz panierowała,
Tak, tak, też będę panierowała. No.
czy będziesz robiła bułkę tartą z masłem osobno?
Nie, będę panierowała jak kotlety, w sensie, no wiesz, no tak w całości, no.
Same pyszności, same pyszności, naprawdę. Ja bym z chęcią taki kalafiorek z bułką tartą zjadła, ale niestety nie mogę. Chociaż mam keto bułkę i muszę wypróbować właśnie, jak na tej keto bułce by taki kalafior zasmakował.
No weź.
Ale ślinka cieknie już mi na sam widok. I łączę się z Wami już w ostatnim wejściu, jeżeli chodzi o dzisiejszy vlog z vlogowego tygodnia. Ja jeszcze o godzinie 19 mam spotkanie z Anią. Musimy kilka ważnych rzeczy obgadać, jeżeli chodzi o dary dla uchodźców z Ukrainy, które wysyłamy do Polski, no nie tylko do Polski, dlatego że transport również poszedł do Baraniwki na Ukrainie. I musimy kilka rzeczy właśnie obgadać. Ania w ogóle była w Polsce przez kilka dni i akurat jej wyjazd zbiegł się w tym czasie, kiedy nasze transporty właśnie darów dla Ukrainy zaczęły dochodzić. Także ja kilka właśnie stories Wam rzucałam i ci, co mnie obserwują na Instagrama, doskonale o tym wiedzą, że już część naszych darów podochodziła do Tuchowa. Ania również była na spotkaniu z panią burmistrz. Pani burmistrz kazała przeogromnie podziękować wszystkim za to całe przedsięwzięcie, nie tylko organizatorom, ale również oczywiście przede wszystkim darczyńcom. I z tego tytułu wystosowała taki list. Także za godzinkę jadę do Ani, ale zanim pojadę, chciałabym rzucić te pliki właśnie na laptopa, bo jak wrócę z kolei, to chciałabym zacząć montować tego vloga, aby był na jutro, aby się ukazał w porannych godzinach. Odnośnie vlogów chciałam Wam wyjaśnić jeszcze jedną rzecz, która mnie dręczy, męczy, dlatego że 27 lutego ukazał się test na żywo na moim kanale. Nagrane oczywiście na tydzień przed wybuchem wojny, zmontowany, rzucony do biblioteki, ustalony był czas, godzina publikacji. I w momencie jak wybuchła wojna, ja o tym kompletnie zapomniałam. No po prostu nie myślałam o tym, zapomniałam. I ten film się ukazał.
Bardzo się źle z tego tytułu poczułam, bardzo mi było głupio, bardzo źle się poczułam, dlatego że wiecie co? Tutaj takie nieszczęścia się dzieją, a ja z teścikiem wyjeżdżam, co nie jest złe, dlatego że ja wiem, że ludzie potrzebują jakiejś chociażby namiastki normalności, spokoju, jakiegoś, wiecie, troszeczkę, no ciężko powiedzieć w takiej sytuacji, jaka się dzieje, o relaksie, ale jakiegoś chwilowego zapomnienia. Ale wiecie co, ja nawet nie przypięłam komentarza wyjaśniającego. Później oczywiście skorygowałam ten błąd, wyjaśniłam, że test został nagrany na kilka dni przed tym, co się stało. No i czułam się w obowiązku przede wszystkim, żeby to wyjaśnić, żeby ten film nie został odebrany jako jakaś ignorancja z mojej strony. I również na drugi dzień po teście właśnie tym 10-godzinnym nagrałam premiery perfumowe, ale tych premier już, wiecie, nie rzucałam na YouTube'a, nie miałam zmontowanych, w ogóle nie miałam ochoty na montaż właśnie tych premier, ale w końcu się zebrałam, zmontowałam. No i te premiery perfumowe, no troszeczkę z dużym opóźnieniem, ale ukażą się na moim kanale pomiędzy tymi właśnie vlogami, które teraz będę wypuszczała z vlogowego tygodnia. No dość opóźnione będą, ale postaram się w najbliższym czasie właśnie kilka takich nowości nagrać jeszcze, żeby wyjść na bieżąco z premierami. Również postaram się nagrać test na żywo, dlatego że mam kolejną premierę, kolejną nowość perfumową, która do mnie przyszła. I to już jest taka moja, moja, <laughs> dlatego że ta pierwsza od Lancome była zapożyczona na potrzeby testu. Także postaram się również taki test nagrać. To już będzie wszystko, jeżeli chodzi o pierwszy dzień z vlogowego tygodnia. Dziękuję Wam ślicznie za obecność, za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym. Buziaki, na razie, pa pa!